Rano już byłam na budowie. Dokończyliśmy co mieliśmy, czyli te kilka listewek. A ja posprzątałam, pozamiatałam, bo znowu wiadomo, że się wszystko tam nasypało, jak Emil ciął te listewki, także ogarnęliśmy. Jedziemy sobie teraz do galerii. Borys na pewno chciał do galerii dlatego, że jest tam sklep, podejrzewam ten Deals, czy jakoś tak. I są tam jego ulubione chipsy, te co w Anglii jadł. Nie, Borys? Jakie to były te chipsy twoje ulubione, co?
Salt and vinegar.
No. <laughs> Także jeśli jedziemy właśnie tam na pewno po te chipsy, bo tak on uwielbia je. A jeszcze potem zjemy sobie coś tam, jakiś obiad, bo dzisiaj nie robiłam. Dzisiaj mamy dzień dla siebie, byliśmy rano na budowie, zrobiliśmy co mieliśmy. A teraz będziemy spędzać czas rodzinnie.
Skakuj, Borysek, lecimy.
Być może potem jeszcze pojedziemy do Myślęcinka, ale jeszcze
Dziękujemy. Mogę tam iść?
Do bagażnika?
wtedy byśmy wrócili po Maksia do domu.
Pewnie, że możesz.
Ale zobaczymy jak...
Skakuj. Nie, bo brudno.
No, Borysek, jakie brudno.
Jak wyczyszczę, to będziesz skakiwał.
Zobaczymy jak z czasem też. Podjechaliśmy tutaj pod rowerowy sklep, żeby odebrać kask, bo dostaliśmy informację, że jest naprawiony i do odbioru. Także lecę. Chodź, bo ja tam... Uważaj tutaj na drzwi, dobrze, Borys? Albo z drugiej strony. Oj, jakoś odebrany w kartoniku <laughs> jeszcze.
Weź to tam wrzuć do tyłu mi się.
A co tam w środku jest?
Nowy?
Twój kask.
Czy zapięcie wymienione?
Nie.
Daj. Daj.
Musimy sprawdzić.
Ten samy nie, ja chcę taki ten z też tutaj mam.
<laughs> No, Borys oglądał takie na starszego. Jak będziesz starszy, to będziesz...
Jak będziesz ten nosić cały czas, to kupimy też tamten.
Chociaż ten... Tak. Bo to kask jest podstawą.
A nie, jak nie bierzesz zawsze, to ci na pewno nie kupimy.
Dokładnie. A teraz wiesz, Borysek, teraz... No kask jest ważny. No przewrócisz się, głowa roztrzaskana. Także naprawdę musisz nosić kask za każdym razem, jak bierzesz.
Swoje ten, jak bierzesz rower albo hulajnogę, bo zawsze taki kask.
Co, nie było problemów z gwarancją?
Nie, nie, ja właśnie chciałam sprawdzić, jak już podejdziemy tutaj, no i ten, no i jak już jedziemy, to tam na parkingu sobie zerknę. Tak, pan od razu wydał, nie ma problemu, także
On długo, to było dawno uznane, nie?
no dawno, dawno, naprawdę tam, nie, jeszcze chyba wcześniej, tylko nie mieliśmy okazji, żeby tutaj przyjechać, bo zapracowani przy budowie domu.
2 tygodnie temu?
Tutaj jedziemy? A, tędy mogę. No, zapracowani przy budowie domu, nie było kiedy tutaj nam podjechać. No ale dzisiaj właśnie, że robimy taki wypad, to od razu mówię, to szybko podjedziemy. A że sklep, bo myślałam, że jest otwarty albo do 13 w soboty, albo do 14, a tu się okazuje, że do 16. Także
A możemy tam w środku możemy zaparkować.
tam w środku też mogliśmy, Borysek, ale jak już jestem tutaj, to
Proszę, nie, teraz, teraz, proszę.
no teraz nie mogę cofnąć, no Borys. No nie mogę cofnąć. Tutaj zobacz.
Nie, Borys, bo tu jest jedzenie już od razu. To nie będziemy daleko szli.
No. A my nie chodzimy tak, żeby dzisiaj...
Bo idziemy sobie, zjemy i lecimy do Myślęcinka. A nie jeszcze do jakiegoś sklepu tam Borys chciał.
Tak, do tego jednego, no.
No tak, taki tylko to jakieś chipsy mają.
A czemu ty już odpiąłeś pas, ale my jeszcze nie wychodzimy?
Prawda tak odpiąć.
Sklep nam dał nowy kask. Ja myślałam, że tylko nam wymienią ten zaczep, słuchajcie, bo tylko to się zepsuło. A tutaj niespodzianka, nowiutki kask. Ja tak właśnie myślałam, że jest od razu w opakowaniu, w kartoniku zapakowane, no ale mówię, sprawdzimy tutaj i rzeczywiście, no także dziękujemy, bo może ktoś tam nas ogląda. No i fajnie, Borys będzie miał kask teraz, który będzie nosił.
I też
Dobra, lecimy, lecimy. Co chciałeś?
No, chociaż dużych połowów.
Co chciałeś? Idziemy. Dobra.
<laughs> Ale jak wrócisz, to dryndaj.
Idziemy, idziemy do sklepu. Już jesteśmy. O, Borys. Uważaj, Borys. No to idziemy na obiad. Borys prawdopodobnie maka, bo on dawno już nie był w McDonaldzie, już nawet nie pamiętam kiedy. A ja po Northfish, po rybę. Emil nie wiem. Co będziesz jeść?
Nie wiem.
No. <laughs> Będziesz?
My już po zakupach. <laughs>
FBI, open up!
No, Borys, jak to Borys? Co to jest, Borys? Broń na wodę, tak?
Broń na wodę, ja trochę marzyłem na to i... Zara, pokaż kamerę na mnie.
A ty w Anglii miałeś, nie? Pełno takich broni zostawiliśmy, jak przyjechaliśmy tutaj.
No wiem, zaraz, to. No to. Jaki jest twój ulubiony? Bo mam trzy. A, coś mam dwa. No to pierwszy. To. Tak reloadujesz tu, a później strzelasz. Drugi, tylko tak robisz i będziesz strzelać. Trzeci, tylko tu naduszasz czy coś. Tu tylko naduszasz.
<clears throat> Dobra.
Mój, ja kupiłem sobie tak i mój ulubiony jest tak. Naładuję sobie i też tutaj są takie trzy różne te.
Borys! Borys, idź tam wodę nabrać. Do łazienki.
Ale chętnie...
Do toalety.
No to chodź.
<clears throat>
Bo zakupy muszę odłożyć.
Dobra. Pójdą teraz tam jeszcze tą wodę. Borys już ostatnio mówił, on ma taką małą.
Pierw zakupy muszę odłożyć, Magda.
No, zakupy. O.
Bo ciężki jak smok.
Mieliśmy nic nie kupować, tylko po te chipsy dla Borysa w sumie, ale jak to bywa.
Magda, twój kaszka i takim w Anglii jeździłaś.
No, tylko czarne.
Nie tęsknisz?
No, fajnie się jeździło. Ale tym też dobrze.
Nie, film jest słabo.
<laughs> Za mało miejsca, no jak za mało?
Za mało miejsca.
Jest dużo miejsca.
No tak, ale nie ma takiego dużego ekranu jak telefon.
Dobra. My zjedliśmy z North Face. North Fish. North Fish obiad. Borys McDonalda. Zapłaciliśmy 120, tam było 6 zł bodajże. Borys, chodź. Chodź, chodź, chodź. 126 zł. Za samo jedzenie. Do tego zakupy w jednym sklepie, nie wiem, tam ponad 200 wydałam, a w drugim 50. Także taki wypad. Borys, uważaj.
O Boże, po co?
No, Mercedes, Deutschland.
Gdzie mamy samochód?
Tutaj, tutaj. No to spędziliśmy tak czas, kasa wydana. Każdy taki wypad wiąże się z tym. No i teraz właśnie chcieliśmy jeszcze podjechać po Maxa i do Myślęcinka, żeby Borys się gdzieś tam pobawił. Widzimy się później. Oni poszli po wodę napełnić pistolet. I co, masz wodę?
Cześć.
Tylko mnie nie chlap.
Już, atakuj!
Nie! <laughs> O Jezu! Stop! Stop! Szok! Borys!
Już nie strzelaj w mamę, cwaniaku.
Normalnie! O, siebie poszedł. Nie we mnie, Emil! No przecież cała mokra jestem teraz.
Rozgrywki gangsterów na ulicy.
No. Przestań!
Masz, Borys, złap za broń. Komandosie, szybko!
Nie, nie zrzucaj.
No, głupotki. Borysowi to tak, to najbardziej odpowiada. W tatę, nie we mnie, w tatę!
Zrób 10 zrób 10 przysiadów.
Idziemy, chodźcie.
Tak, w tatę.
10 przysiadów.
Już. Cała mokra teraz jestem.
Do widzenia! I dzięki za broń, dzięki za broń, dziękuję.
Nie zdążę wyschnąć. Boże, bo coś...
Dziękuję bardzo. Kocham cię.
Dziękuję bardzo. No proszę, proszę. Siadaj ładnie. Jejkuś. Czekaj, bo tutaj... Teraz cała mokra jestem, co za dupki małe.
Aha.
No, mokre, wszystko, nogi, wszystko tu. Bluzka. Zapinamy pasy. Aha, masz Borys?
Włącz silnik, bo ten gorąco jak szlak.
Bo gorąco, tak. Dobrze, dobrze, Emil, ja już mówiłam, widzimy się później.
Aha.
A, pomocy!
Uważaj, bo pani idzie, żebyś nie opryskał panią. I leci tutaj w ogóle woda.
Nie, leci, leci.
To co? Ruszamy.
<laughs> Ale świeci. Mamy wieczór.
Zapalili lampy teraz.
Zapowiada się burza. Błyska niesamowicie i to z różnych stron. No, chyba nie obejdzie bokiem, chyba będzie ta burza. A my idziemy właśnie pozamykać okna, bo tam zostawiliśmy otwarte. W sumie dwa okna tylko, choć przejdziemy tutaj przez ulicę, ale tutaj Emil mi po oczach dajesz.
Dlatego mówię, nie podchodź pod lampę.
No. Także no, po spędzonym mile rodzinnie po południu czas na spacerek i właśnie mówię, musimy tam polecieć. Zamknąć, zanim nas ta ulewa złapie. A jak złapie, to najwyżej albo zostaniemy w domu, albo <laughs> będziemy biec tutaj do mieszkania. Pa!
Jeszcze podjechaliśmy do Biedronki, byliśmy na spacerze tam w domu. Wszystko potem porobić, te okna pozamykać. No i jeszcze skoczyliśmy tutaj, bo właśnie napoje trzeba kupić i kilka takich najpotrzebniejszych rzeczy. Nie chcę też długo tutaj spędzać czasu, ale lecimy. Zakupy zrobione, 353 zł wydane. Pakujemy się i jedziemy do domu. I idziemy spać. To, co kupiliśmy, wyłożyłam tutaj. Cenę Wam podawałam. No i teraz muszę spakować do lodówki. I do szafy niektóre. Dobra, to na dzisiaj koniec. Do zobaczenia. Pa. Buziaczki. Łapki w górę, nie zapomnijcie. Jeszcze Emil przyjedzie tu. <laughs> No słodkości na budowę. Na budowę, bo tam, żeby co miał wcinać, bo co chwilę idzie i szuka, gdzie coś tam, żeby słodkiego zjeść. A my jeszcze nocny spacerek znowu zaliczamy. Teraz wieźmy już Borysa.
Dzień dobry.
Śmiga na swojej hulajnodze.
Przewróciłem się o własną hulajnogę trzymania się.
Zmęczona?
A my nie jesteśmy...
No tata spał w dzień, więc się wyspał.
<laughs> Dzięki. Sprzedałaś mnie.
Ja!
Jak już wróciliśmy, znaczy w dzień, no po południu, jak wróciliśmy.
Tata! Nie, mama, zaraz, mama, potrzymaj, potrzymaj. Tata? Ja? Mama.
<laughs> No ja już jestem zmęczona. Także teraz tylko szybciutko na ten spacer i spać, i spać. Łóżko mi się marzy.
Ja nie muszę spać, bo mam energię. Taką dużo, że umiem jeszcze robić hopy.
No, u ciebie to energia to jest, wiesz, aż nadmiar.
Chodź, Max.
A mój
No. Dają się dużo. Zobaczcie, co dostałam jeszcze od mojego synka. <laughs> Kwiatka. Od mojego kochanego synka, nie?
Co tam jest?
On suszy dzieci jeszcze jakieś.
A powiedz, która jest godzina?
Oj.
No, chyba 23.
No i dalej.
No, dzisiaj bardzo późno, ale dzisiaj postanowiliśmy właśnie tak się późno wybrać.
12 już jest.
Tak, chyba za 10 czy za 15, 12. Też nie wiedziałam, że tak późno. Idziemy znowu na działkę. <laughs> My to możemy tam codziennie, po kilka razy dziennie, ale idziemy tylko na...
A ja kompletnie nie lubię iść na działkę, bo tam
A czemu? Dlaczego?
sobie przeciąłem się nożem.
Aha.
Dużo krwi wyleciało.
Dużo krwi wyleciało.
Nie lubiałem to.
No, ale ile razy mówiliśmy? Nie dotykamy.
No mówię, noży nie może dotykać. To jest dlaczego ja nie lubię iść na budowę, bo no skalpele sobie przecinałem sobie coś, a później tak zrobiłem i krew tutaj wyleciała.
Takich... To takie skalpele, znaczy, i to sporo.
Jak ty widzicie, tu na tym palcu jest taki rana.
No. To już idziemy i do domku, bo ja mówię, ja już ledwo, ledwo. Ostatnim sił.